Krótko o tym, co się działo wczoraj, a w gruncie rzeczy wyszła fajna gala, szczególnie że co-main event moim zdaniem skradł cały show tego przedsięwzięcia, bo Cyrus Pattinson, który walczył z Walkerem, dali naprawdę świetne widowisko. No nierzadko się tak zdarza, że walki, które poprzedzają main eventy, często bywają lepsze, bo też zestawienia w nich są odważniejsze. Ja tu mówiłem, że Galal Yafai jest trochę prowadzony już ostrożniej po tym, jak pokazał się z nie najlepszej strony w Emiratach Arabskich. No i tutaj wygrał z Tomim Frankiem, tak jak przewidywałem, przez nokaut, chociaż, chociaż widać było, że chciał się pokazać z lepszej strony, bo zrobił to szybciej, niż mi się wydawało. Na pewno Tommy Frank na początku w swoich pojedynkach pokazywał, że potrafi boksować. Tutaj stłamszony od samego początku, nie miał nic do powiedzenia. Yafai szybszy, dokładniejszy, lepszy w obronie. Tak naprawdę jednostronny pojedynek. Natomiast Cyrus Pattinson, który w walce z Walkerem był na pewno faworytem bukmacherów. Ja nie sprawdzałem akurat typowań przed tym pojedynkiem. Natomiast Cyrus Pattinson był większy, z lepszym rekordem, niepokonany, większy procent wygranych przed czasem, kariera w boksie olimpijskim. Z tego, co, co się tam orientowałem, to on nawet walczył w Polsce. Wygrał w dwa tysiące szesnastym turniej Sztama. Jak widziałem, że boksował na turnieju Sztama i sprawdziłem, z jakim wynikiem, to rzuciło mi się w oczy, że w dwa tysiące ósmym na przykład Beterbijew wygrał ten turniej. E, także w Polsce czasem walczą znakomici pięściarze, tylko e, nie w tych pojedynkach, e, e, które są najważniejsze, a na początku swojej kariery bądź e, po prostu e, walczący jeszcze w boksie olimpijskim. To już e, abstrahując od tego. Natomiast ten Cyrus Pattinson, który właśnie miał e, karierę w boksie olimpijskim, był reprezentantem Anglii, e, no to był tutaj faworytem. Natomiast Walker, który już wcześniej skradł zero w rekordzie dwóm zawodnikom, z jednym z kolei zremisował, który nigdy nie przegrał przed czasem, wydawał się takim idealnym zawodnikiem, żeby budować karierę Pattisona. Nie przegrywa przed czasem, dobry tester, ale też nie wygrywa przed czasem, bo z dwunastu pojedynków tylko trzy wygrał, więc wydawał się bezpieczny. Tu jednak Walker czuł od razu w pojedynku krew, czuł, że rywal jest w jego zasięgu, miał przede wszystkim plan na ten pojedynek, no i odwagę i możliwości, żeby go realizować. Możliwości, jeśli chodzi o szybkość, dynamikę, zdecydowanie świetnie przerywał te kombinacje Pattisona, wchodząc swoimi ciosami, krótkimi, sierpowymi, ale szybszymi. Był w stanie go ranić i na górę, i na dół. Przechodził po przerwaniu ataku szybko, płynnie do swoich kombinacji i był w tym pojedynku lepszy. Powiem szczerze, że rzadko się zdarza, żeby chyba na angielskich ringach trener poddał swojego zawodnika w momencie, kiedy ten nie jest jeszcze naprawdę ciężko trafiony, chociaż tutaj Pattison leżał dwa czy trzy razy na deskach, ale tutaj chyba sam Pattison kiwał głową, że, że on w tym pojedynku nie jest w stanie już więcej z siebie wykrzesać, a decyzja słuszna, bo walka zmierzała w jednym kierunku. Generalnie, tak jak powiedziałem, przez to, że Pattison czuł się zawodnikiem lepszym i tym, który ma wygrać, a z kolei Walker ma plan na ten pojedynek i, i wszystkie argumenty, żeby ten plan zrealizować, walkę oglądało się znakomicie i, i wiedziałem, że ta walka wieczoru nie ma prawa jej dorównać. Świetne widowisko, także, także tyle jeśli chodzi o tą galę D A Z N. Ci, co stawiali na Walkera, bo zorientowali się w tym, że, że ma szansę wygrać, to na pewno dobrze na tym pojedynku zarobili. Jeszcze dwa słowa o tym, co sobie dzisiaj zobaczyłem. Natomiast zobaczyłem trening Canelo Alvareza. No i wiele osób podkreśla, między innymi ta strona bokserska, na której ten trening zobaczyłem, że Canelo jest w formie, wygląda sharp, czyli taki ostry, zdecydowany, precyzyjny, szybki. Owszem, wyglądał lepiej niż na tych treningach wcześniejszych, kiedy budował na pewno siłę, wytrzymałość, kiedy te obciążenia treningowe były znacznie większe, a jednocześnie on jeszcze nie był w takim treningu stricte pewnie sparingowym i tarczy.
Więc tutaj ta dynamika na pewno się poprawia, ale na co zwróciłem ja uwagę, że oprócz tych stabilizatorów na kolana doszły jeszcze tejpy na oba łokcie, więc już ten przebieg Canelo Alvareza coraz częściej daje o sobie znać. Myślę, że w jego przygotowaniach. Stąd on, oprócz pomijając już tą motywację, którą pewnie aż taką mocną nie ma, bo zrozumiał, że kategorii półciężkiej nie podbije. Z kolei w kategorii super średniej zdobył wszystko. Pieniędzy ma też dużo, więc ciężko, mimo tego, że to ambitny człowiek i o wysokiej klasie sportowej, zmotywować się do kolejnych walk w ten sposób co wcześniej, ale też ciało powoli bez tej motywacji daje znać coraz bardziej o sobie i myślę, że to jest główny powód tego, że Alvareza nie widzimy takiego, jakiego widzieliśmy jeszcze dwa trzy lata temu, bardziej trzy. No i, i to mi się rzuciło w oczy. Kolejna rzecz, to piszecie mi w, w komentarzach, że pod ostatnim, pod ostatnim moim vlogiem, że to nie dlatego, że Ramirez się przestraszył Cieślaka, a dlatego, że nie jest znany w Stanach Zjednoczonych, nie dostał tego pojedynku. Nie mówię przestraszył w sensie, że Ramirez nagle się bał siły ciosu, czy bał się dostać po głowie od Michała Cieślaka, bo, bo w to nie wierzę. Ramirez zawodnikiem z gruntu rzeczy jest odważnym i nigdy nie okazywał słabości w swoich pojedynkach, więc nigdy bym nie posądził go o tchórzostwo. Natomiast już jego sztab szkoleniowy o taki zwykły rozsądek tak, bo byli zawodnicy w historii boksu amerykańskiego zdecydowanie e, tak samo znani, czyli nieznani jak Michał Cieślak albo jeszcze mniej, a o gorszym dorobku na przykład niż Michał Cieślak. Przykładem walka na przykład Kamila Szeremety z Giennadijem Gołowkinem. Kiedyś pamiętam, jak De La Hoya miał walczyć, e, De La Hoya miał walczyć z Hopkinsem, no to, to wcześniej walczył pierwszą wagę w kategorii średniej z Felixem Sturmem, który też w Stanach Zjednoczonych znany nie był, i wiele, wiele innych pojedynków, gdzie brani są zawodnicy z Europy czy z Afryki, po to tylko, żeby ta gwiazda amerykańska zdobyła swój określony cel tym pojedynkiem. Na przykład De La Hoya miał wygrać pojedynek z niepokonanym zawodnikiem w kategorii średniej po to później, żeby, żeby rywalizować z, o wszystko z Bernardem Hopkinsem w walce bardzo kasowej i tak też było wiele, wiele razy w historii boksu w Stanach Zjednoczonych, także ja w to do końca nie wierzę, po prostu ktoś przekalkulował, że ryzyko związane z walką z Cieślakiem jest zbyt duże, a przecież do zyskania był ten eliminator i lepiej jest wyciągnąć Joe Smitha do wyższej kategorii wagowej, której nie jest w stanie robić Ramirez jeszcze z jakimś umownym limitem i po prostu tam sobie stoczyć ten pierwszy, bezpieczniejszy pojedynek. I to jest według mnie jedyny powód, dla którego nie doszło do walki Cieślakiem, bo na początku był plan, żeby Ramirez szybko wszedł na ten poziom mistrzowski gdzieś w rankingu A, a po prostu zdecydowano się na drogę bezpieczniejszą, bo też ryzyko związane z ewentualną porażką Gilberta Ramireza było po prostu zbyt wielkie. To by było na tyle. Rozpoczyna się już jutro kolejny tydzień. Tak naprawdę dzisiaj się rozpoczyna kolejny tydzień, bo zaczyna się zawsze od niedzieli. I w nim na pewno będzie dużo już o gali we Wrocławiu. Są znani pięściarze, którzy staną naprzeciwko Rafała Wołczeckiego, Fiodora Czerkaszyna. E, oczywiście walka wieczoru była znana o, od e, zawsze, więc dużo będzie e, na moim kanale o tym. Serdecznie zapraszam. Wrzucę pewnie e, coś jeszcze, bo zawsze oprócz tego kontentu bieżącego staram się dorzucać Wam jakieś smaczki. Pozdrawiam serdecznie.